Cześć, z tej strony Karina Nicińska. Mam olbrzymią przyjemność zaprosić Was na zupełnie nowy sezon Próby Mikrofonu, który od września usłyszycie także na nowym kanale. Właśnie tym, Próba Mikrofonu. Subskrybujcie, lajkujcie, zostawcie komentarz, uderzcie w dzwoneczek, żeby nic Was nie ominęło. Mam nadzieję, że słyszymy się od września już wraz z nowymi gośćmi, a tymczasem zapraszam Was na The Best of najlepszych rozmów z poprzedniego sezonu.
Najmocniejsze gwiazdy, najszczersze rozmowy. Próba mikrofonu. Zaprasza Karina Nicińska.
Do kogo ty dzwonisz, jak się coś dzieje? Obojętnie, dobrego albo złego.
Jak nie ma mojego chłopaka ze mną, to do chłopaka.
<laughs> Okej.
<laughs> No.
A jak nie było chłopaka?
Jak nie było chłopaka, to do mamy. Chyba do mamy. Ja jestem bardzo blisko z rodziną generalnie swoją i wydaje mi się, że w ostatnich 2 latach jeszcze te relacje się zacieśniły. Każdy ma, myślę, taki moment swojej kariery, gdzie zaczyna trochę redefiniować wszystkie swoje znajomości, przyjaźnie, a wydaje mi się, że rodzina to jest zawsze taka bezpieczna przystań, gdzie nie trzeba się nigdy zastanawiać, jakie są intencje.
Jeszcze wrócę do chłopaka, bo sporo jest tutaj miłości, ale o takiej miłości, która potrafi wywrócić życie do góry nogami.
Mhm. Jest.
I podejrzewam, że to się wydarzyło.
Mhm.
Raczej się z tym nie kryjecie, co jest absolutnie przeurocze i przesłodkie, ale pierwsza część płyty dla mnie osobiście jest taka droga poszukiwań trochę akceptacji, zrozumienia, właśnie tej miłości, nie wiem, czy tylko romantycznej.
Tak. <laughs> Mhm. Ja miałam w ogóle taki moment kariery, właśnie tak jak idealnie to rozczytałaś.
Mhm.
Miałam taki moment kariery, kiedy czułam się ogólnie bardzo samotna. Miałam tą rodzinę zawsze gdzieś dookoła siebie, aczkolwiek miałam też taki moment wywrotowy, gdzie się tam posypały pewne przyjaźnie i świat się okazał trochę inny niż taki kolorowy, cukierkowy, hulankowy, jak on był przez pierwsze lata. I wydaje mi się, że to też chciałam właśnie przelać na ten album i tą drogę, taką swoją terapię tak naprawdę. Bo wiadomo, terapia to jest jedno, ja się nie boję o tym mówić, że faktycznie chodziłam do terapeutki i tak.
I fajnie, że to mówisz.
I też dziękuję.
Propsuję.
I też trochę czasu na to poświęciłam, z, nie wiem, rok czy 2 lata jakoś byłam na terapii. I na pewno mi to bardzo dużo pomogło, ale każdy, kto się gdzieś tam udał na terapię, wie, że największa zmiana zachodzi tak naprawdę w twojej głowie i w twoim sercu w momencie, w którym ty chcesz tej zmiany dokonać faktycznie, a nie tak chodzisz, żeby chodzić. I wydaje mi się, że wszystko to, co tutaj zostało przedstawione na tej płycie, to są te początki, kiedy gdzieś ta miłość była i ona zawsze była dla mnie ważna. Zawsze chciałam oddawać całe serce swoje ludziom, bo zawsze to było dla mnie ważne, żeby dużo dawać. Nie brać od ludzi, tylko właśnie im dawać, bo czuję, że dobre rzeczy do nas wracają Ale to nawet to nie było takie egocentryczne założenie, ja będę dobra dla ludzi, to oni będą dobrzy dla mnie, to fajnie. Wydaje mi się, że jestem po prostu taką osobą, która chce obdarowywać ludzi dookoła siebie uczuciami, miłością, opieką. Jest to dla mnie bardzo ważne. No i jak się pewnie możesz domyślić, jak trafisz na nieodpowiednich ludzi, to oni są w stanie to bardzo, bardzo wykorzystać przeciwko tobie.
Mogą podciąć skrzydła.
Tak. Mogą podciąć skrzydła, więc i ze strony moich fanów, i gdzieś tam w moim życiu prywatnym nastąpił taki moment podciętych skrzydeł. No i jak znajdujesz się w takim momencie, nazwałabym to moment zero, ani nie lecisz na chmurce potencjalnej miłości od wszystkich dookoła ciebie, ani nie stało się w zasadzie nic takiego bardzo złego w twoim życiu, jakiś, nie wiem, wypadek, jakieś rodzinne problemy, no to trafiłam z powrotem na takie zero i musiałam sobie pewne rzeczy przemyśleć, zastanowić się, co jest ważne, czy dobrze robiłam, czy w takim razie nie powinnam się z powrotem zamknąć na tych ludzi.
Mhm.
No i doszłam do takiego momentu, w którym stwierdziłam, że cały czas było dobrze, cały czas serce na dłoni to jest dobry kierunek i w zasadzie <laughs> to jest słowo.
Tylko trzeba mieć twardy tyłek.
Trzeba mieć twardy tyłek, ale też mam taką teorię, że jeśli pewne rzeczy już się wydarzyły w twoim życiu, to trochę masz to gdzieś z tyłu głowy. Nie są ludzie cię aż tak mocno w stanie skrzywdzić, aczkolwiek mając świadomość tego, że mogą cię ludzie skrzywdzić, ale to jest twój świadomy wybór, że wybierasz bycie dobrym człowiekiem, otwartym, no to tak naprawdę karma też działa, ja tak uważam ogólnie. Wiele rzeczy mi w życiu pokazało, że karma działa i cała dobra energia, którą się wysyła, ona zawsze gdzieś wróci, nawet jeśli nie wróci od razu, to wróci kiedyś.
Niby wesołe piosenki, krótkie sukienki. Wyłam w poduszkę w nocy.
Mhm.
To nie są łatwe słowa, biorąc pod uwagę większość twojej twórczości i zastanawiam się, czy ta przestrzeń to był ten numer, który powiedzmy zjadł ci trochę najwięcej czasu, może stresu, może nerwów, że trochę się odsłaniam i ciekawe jak będzie, czy wręcz przeciwnie przyszedł dosyć szybko.
Mhm. Ja się zastanawiałam, jak napisałam ten refren, czy ludzie dobrze odbiorą to, co ja chcę przekazać. I na pewno miałam taką myśl z tyłu głowy, kurde, no to jest takie, to jest już takie odkrycie tego, co się ma w głowie, w sercu, czy to nie jest trochę aż zbyt mocny ekshibicjonizm, aczkolwiek doszłam do wniosku, że jest nawet jakiś taki legendarny mem lata po internecie, jak ja mówię Zuzi, mojej hype-mence, słuchaj, bo pisanie piosenek, bo ona też wtedy robiła piosenki na tej Dominikanie, słuchaj, bo to pisanie piosenek to jest jak pisanie twojego pamiętnika, to jest jak pisanie rzeczy, których nigdy byś nikomu nie chciała powiedzieć, nawet swojej własnej przyjaciółce, a musisz to napisać i musisz to dać ludziom, bo tylko wtedy ludzie Będą mogli być blisko ciebie i faktycznie zrozumieć twoje emocje i wydaje mi się, że artysta sprzedaje duszę w jakiś sposób.
Dzięki, że jesteś. Jeżeli chcesz być na bieżąco z tym, co dzieje się w polskiej muzyce, wpadaj tutaj częściej. Zasubskrybuj kanał Próba Mikrofonu, zostaw komentarz, daj lajka, uderz w dzwoneczek. No i mam nadzieję, do usłyszenia już wkrótce.
Najmocniejsze gwiazdy, najszczersze rozmowy. Próba mikrofonu. Rozmawiała Karina Nicińska.